Nie mieściliśmy się. Nie mieścimy się w regulaminie. Pani Marszałek, proszę Państwa, Wysoka Izbo oczywiście. Podnoszenie akcyzy to jest bardzo podstępne działanie dla małych przedsiębiorstw z zakresu branży tytoniowej, bowiem w ten sposób udział podatków i opłat w cenie produktu drastycznie się zwiększa. Moją propozycją jest zwiększenie ceny minimalnej, czy postawienie ceny minimalnej na półce. Wtedy nie ma dumpingu i nie ma możliwości grania ceną przez duże koncerny, a wiadomo, że akurat ta branża zdominowana jest przez wielkich graczy. I oczywiście dotyczy to również i alkoholu. Minimalna cena tego produktu na półce powoduje, że państwo macie VAT, a przedsiębiorstwa nie mogą grać już udziałem podatku w cenie. A cena dumpingowa czyni cuda, bowiem po kolei te mali przedsiębiorcy padają za pomocą właśnie dumpingu dużych koncernów. Warto wziąć uwagę to przy tym, a ja powiem tylko tyle. Rzuciłem palenie, proszę państwa, życie jest kolorowe. Rzucajcie to diabelstwo.